Jedenasty tom, dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzynastego. Praktyczny i rzeczywisty sposób wyniszczenia własnego ludzkiego bytu w istocie Bożej. Kiedy znajdowałem się w swoim zwyczajowym stanie, mój zawsze ukochany Jezus powiedział do mnie: Córko moja, chcę, aby zaszło w tobie prawdziwe wyniszczenie, nie urojone, lecz prawdziwe, i to w sposób wykonalny i prosty. Załóżmy, że przyjdzie ci do głowy myśl, która nie jest skierowana ku mnie. Musisz ją zniszczyć i zastąpić myślą Bożą, a w ten sposób dokonasz wyniszczenia myśli ludzkiej i zdobędziesz życie myśli Bożej. W ten sam sposób, jeśli oko chce patrzeć na coś, co mi się nie podoba lub się do mnie nie odnosi, i jeśli dusza się umartwia, trawi wtedy oko ludzkie i zdobywa oko życia Bożego. I tak się dzieje z całą resztą twojego bytu. Och, jak bardzo czuję, jak przepływają we mnie te nowe boskie życia i biorą udział we wszystkich moich dziełach. Tak bardzo kocham te życia, że z miłości do nich poddaję się wszystkiemu. Dusze te są pierwsze dla mnie. Kiedy je błogosławię, inni są przez nie błogosławieni. Są pierwszymi duszami, które dostępują dobrodziejstw i są miłowane w pierwszej kolejności, a przez nie inni dostępują dobrodziejstw i są miłowani. Fiat.